W Ewangelii Jana 11:35 znajdujemy najkrótszy werset w całej Biblii. Jezus zapłakał. Ale dlaczego płakał? Przecież wiedział, że za chwilę wskrzesi Łazarza. Przecież był Synem Bożym, miał moc nad życiem i śmiercią. Dlaczego więc łzy spływały po jego twarzy? Płakał, bo widział ból Marii i Marty. Widział cierpienie ludzi, których kochał. Jego serce było poruszone ich bólem. To pokazuje nam coś niesamowitego o charakterze Boga. On nie jest obojętny na nasze cierpienie. On nie patrzy na nasze łzy z góry, z dystansem. On współczuje nam w naszym bólu. Jezus nie jest odległym Bogiem, który siedzi gdzieś w niebie i obserwuje nasze zmagania. On jest Bogiem, który zstąpił na ziemię, aby doświadczyć naszego bólu. Został odrzucony przez swoich, zdradzony przez przyjaciela, opuszczony w najtrudniejszej chwili. Doświadczył fizycznego i emocjonalnego cierpienia. Wie, jak to jest czuć się samotnym, nawet będąc otoczonym ludźmi. W księdze Izajasza 53, 3, 4 czytamy o Jezusie. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem. Zaprawdę On wziął na siebie nasze choroby i dźwigał nasze boleści. To samo dzieje się dzisiaj z tobą. Gdy płaczesz w samotności, Jezus płacze z tobą. Gdy czujesz się złamany, On czuje twój ból. Gdy wydaje się, że nikt cię nie rozumie, On rozumie każdy szczegół twojego cierpienia. Twój ból nie jest ci obcy. On go nosi razem z tobą. Napisz w komentarzu, czy wiedziałeś, że Jezus tak bardzo rozumie twój ból? To może zmienić twoją perspektywę na cierpienie.